Chwała Bogu. Dziękuję Bogu, że daje nam dzisiaj tak dużo czasu na rozważanie Słowa Bożego. Ale pierwsze może chciałbym wam opowiedzieć taką historię z mojego życia, z dziecinnych lat, która mi coś dała do myślenia. Kiedyś, jak się nazywa, jak miałem może 12-13 roków, zdarzyło się coś tak w mojej miejscowości, ja mieszkałem na wsi, że gdy bawiłem się tam po lesie, to widziałem na akacjach, widziałem coś czerwonego. I w pierwszym momencie takie zainteresowanie mnie przyszło, co to jest takie czerwone na tych drzewach, na tych akacjach, nie? I potem, jak się nazywa, pomyślałem sobie, ach, no na pewno tam mieszkali ludzie, na pewno im wiatr zabrał poszwy od pościeli i chyba <laughs> na tych akacjach taka mnie myśl przyszła, nie? I ta myśl w sumie, jak takie wytłumaczenie, zgasiła potrzebę zobaczenia, co tam jest. Co tak na tych drzewach tam jest. I obeszłem obojętnie obok tego, nie? I wyobraźcie sobie, że po jakimś czasie dowiaduję się gdzieś po tygodniu, że jakaś osoba zainteresowała się tym, a to był mój kolega oczywiście, zainteresował się, poszedł i okazało się, że to był szybowiec na tych akacjach. Z Wrocławia puszczali tam jacyś byli ludzie, którzy puszczali z Aeroklubu, nie? Puszczali te szybowce i patrzyli, jak najdalej ten szybowiec poleci. No i ten akurat tam u nas w miejscowości wylądował. I ten chłopak, który poszedł, zobaczył tego szybowca. Tam był oczywiście przy tym szybowcu przyklejony adres, wszystko, kontakt z tą osobą, która puściła tego szybowca. I gdy on to odkleił tego, to skontaktował się z tą osobą, przyjechali z Wrocławia i dali mu nagrodę. Nagrodę mu dali za to, że odszukał i no coś tam był lekko był pouszkadzany, ale wrócił do właściciela ten szybowiec. Dostał za to nagrodę. Jak ja się o tym dowiedziałem, tak mi żal było, mówię, że ja pierwszy widziałem tego szybowca, no ale <laughs> nie zrobiłem żadnego kroku, żeby podejść i zobaczyć, co to jest, nie? I w tym momencie tak sobie pomyślałem, mówię, tak w sercu sobie tak pomyślałem, mówię, już nie będę taki naiwny. Naprawdę, jeżeli coś będzie w życiu moim takiego cennego, to nie przejdę obojętnie obok tego. Na pewno podejdę do tego, zobaczę to, nie będę leniwy po prostu, bo to wynikało z jakiegoś mojego w ten czas akurat lenistwa, nie chciało mi się tam podejść, zobaczyć.
I tak sobie obiecałem. No i tak się stało w moim życiu, że spotkałem coś najcenniejszego. Najcenniejszego, to znaczy Pana Jezusa Chrystusa. I chwała Bogu, że w tym momencie, kiedy spotkałem coś najcenniejszego, że już nie zrobiłem tak jak w ten czas poprzednio, że jakieś lenistwo mnie ogarnęło, czy jakieś może niepotrzebne myśli, które by mnie odciągnęły od Pana Jezusa Chrystusa. Gdy Go spotkałem, wiedziałem, że to jest coś najcudowniejszego, najpiękniejszego, gdy Go spotkałem. I do tej pory się cieszę tą cudownością, choć były tam momenty przygaszenia, ale chwała naszemu Panu, że On rozpoczął to dzieło i dokończy to dzieło. Naprawdę, to jest tak cudowne, to jest cudowna obietnica, która jest dla nas dana. Ale ta cudowna obietnica, która jest dla nas dana, też od nas, od każdego z nas, od każdego, który przychodzi do Pana Jezusa Chrystusa, coś żąda. I powiem wam, że pierwszym objawem tego, co Pan Jezus Chrystus od nas żąda, to jest pytanie, które każdy w swoim sercu dostaje. To jest takie pierwsze pytanie, bardzo ważne. Z jakiego powodu to ja robię? Z jakiego powodu ja przychodzę do Pana Jezusa Chrystusa? Bo powód jest bardzo ważny, bo spotykałem się z ludźmi, którzy mieli różne powody, z różnych powodów przychodzili do Pana Jezusa Chrystusa. I potem to gdzieś, no muszę ze smutkiem powiedzieć, potem to było gdzieś nagie. Okazywało się, że to jest nagie, takie nieubrane. No nie było czegoś, co jest najważniejsze, gdy się przychodzi do Pana Jezusa Chrystusa. Jak w Ewangelii Jana pisze, tam na końcu właśnie o Piotrze i gdy Pan Jezus Chrystus mu zadaje te trzy pytania, które są tak ważne. I teraz ostatnimi dniami właśnie ważność tych pytań dochodzi do mojego serca. Bo kiedyś myślałem, że to są tylko pytania, które zadawał Pan Jezus Chrystus Piotrowi. I tak spłycałem tę sprawę. To było dla Piotra. To było dla Piotra. Ja nie muszę na takie pytania odpowiadać, bo to było dla Piotra. I teraz to się okazuje, że gdy zaczyna Słowo Boże czytać, te pytania dochodzą i do mojego serca. Przychodzą do mojego serca i Pan mi zadaje takie same jak Piotrowi pytanie, czy ja go kocham. Muszę wam powiedzieć, że ku mojemu niekiedy zdziwieniu No powiem wam prawdę, jakoś tak się bronił ten stary człowiek. Niekiedy tak mówiłem, że o Piotrze tak mówiłem, że Piotr, no z powodu tego, że był silnym człowiekiem, że był, może mu głupio było odpowiedzieć, no że kocha Pana Jezusa Chrystusa. Głupio by było mu to powiedzieć. Ale jednak wartość Pana Jezusa Chrystusa sprawiła, że on te słowa powiedział. I te słowa, jak się nazywa, do mojego serca też docierają. Też. Ostatnio te pytania docierają do mojego serca. I powiem wam, że te pytania docierają nie tylko, jak się nazywa, w sferze cielesnej, że gdy jestem przed ludźmi, przed tym światem, gdy muszę się opowiedzieć, gdy zadają mi na przykład pytania ludzie, a dlaczego to robisz? Dlaczego głosisz Chrystusa? Dlaczego o Nim mówisz? I wiecie co, że niekiedy brakuje mi odwagi, żeby powiedzieć, bo Go kocham. No niby takie proste słowo. No głoszę Chrystusa, mówię tym ludziom o Chrystusie, bo Go kocham. To jest naprawdę mój skarb. No niby takie, no takie, ale jak ciężko niekiedy to jest przez swoje usta wycisnąć, żeby powiedzieć przed tymi ludźmi. I wiecie co, że gdy takie pytania mnie zadają, niekiedy gdzieś tam troszeczkę oględnie uciekam, odpowiadam może w sumie nie prostym słowem, które ci ludzie potrzebują, proste słowo, to Pan mi daje do serca, mówi, ja ci to pytanie przez tego człowieka zadałem. Ja ci to pytanie zadałem przez tego człowieka, żebyś na nie odpowiedział. Żebyś powiedział mi przed tymi ludźmi i przede mną, bo ja słucham. Ja jestem wszędzie, jestem blisko, blisko ciebie. Ja na to pytanie potrzebuję odpowiedzi. I <laughs> chwała Bogu, że gdy to dotarło do mojego serca, gdy to pytanie Pan mi zadał, to teraz coraz bardziej daje mi Pan odwagę, żebym przed tymi ludźmi mógł się wypowiedzieć, bo kocham Pana Jezusa Chrystusa, dla Niego to robię, bo Go kocham. On jest moim największym skarbem. Tak jak w Mateusza pisze w Ewangelii, że ten człowiek, który wykopał, znalazł na roli, znalazł skarb, to sprzedał wszystko, to odeszedł od tego, sprzedał wszystko to, co miał i nabył ten skarb, nabył. Wiecie co, że Te proste słowa, które Pan Jezus Chrystus powiedział w ten czas, one mi teraz naprawdę bardzo dogłębnie pokazują, że muszę wszystko, wszystko stracić. To, że Pan Jezus Chrystus też powiedział, że jeżeli nie będę miał w nienawiści nawet własnego ciała, to tego skarbu nie nabędę. Nie nabędę. Żeby ten skarb nabyć, to muszę mieć nawet w nienawiści własne ciało. I powiem wam dalej, że gdy Pan Jezus Chrystus te słowa wypowiedział, gdy takie pytania zadawał, to Pan mi daje to do serca, bo to nie jest w ogóle, powiem wam, że człowiek, gdy chodzi za Panem Jezusem Chrystusem, to cały czas Pan Jezus Chrystus go wyprowadzić chce na wyższy. Wiemy, że grzech tylko powstrzymuje w życiu, powstrzymuje tą pracę naszego Pana, ale On chce, żebyśmy cały czas wyszli na wyższy etap, na wyższy etap. I jeszcze coraz bardziej, jeszcze coraz więcej, żebyśmy rozumieli Jego wolę i rozumieli Jego słowo. Po co? Żeby nas prowadził. On nas chce prowadzić każdego dnia. I w tym momencie, <laughs> gdy nas chce wyprowadzić, zadaje drugie pytanie. Czy mnie tak kochasz? Tak naprawdę kochasz mnie? Więcej nawet od tych wszystkich ludzi, którzy cię otaczają. Czy ty naprawdę mnie kochasz więcej od tych, z którymi się dobrze czujesz? Czy ty bardziej mnie kochasz niż to wszystko? I tutaj akurat w tym względzie niekiedy człowiek ma wielkie problemy, ale to jest już ten wyższy, wyższy etap, tak jak Piotra prowadził. No czy ty mnie bardziej kochasz niż to wszystko, co cię otacza? I tu też, gdy nasze serce otwarte jest na Pana Jezusa Chrystusa, On też nas przeprowadzi przez to. Tak jak przeprowadził Piotra. Przeprowadził. I tu też dochodzi do tego w naszym życiu, że wszystko inne staje się bezwartościowe w porównaniu z Panem Jezusem Chrystusem. Staje się bezwartościowe. No nie wiem, bo to każdy z was inaczej to doświadcza, bo Pan działa w stosunku do każdej osoby inaczej, ale ja to doświadczam, że coraz bardziej staje mi, te rzeczy, które są tutaj na tej ziemi, stają się coraz bardziej w porównaniu z tym pytaniem, które Pan Jezus Chrystus, czy ja Go kocham, stają się bezwartościowe. Naprawdę. Ja kiedyś miałem taką gorliwość, żeby jechać do tej rodziny cielesnej, żeby... A teraz widzę, mówię, czekam, Panie, daj mi odpowiedź, daj mi naprawdę polecenie, że tam mam iść z powodu tego, że Cię kocham, to ja tam pójdę. Ale teraz chcę się rozkoszować Twoją wolą. Chcę się rozkoszować tym, że mogę Ci mówić każdego dnia przy modlitwie, że ja Cię kocham.
I wiecie co, że ostatni etap tego, co jest w Ewangelii Jana zapisane, to jest ten trzecie pytanie, które człowiek dostaje też od naszego Zbawiciela. Każdy z nas dostaje, może nawet niekiedy nie jesteśmy tego świadomi, ale dostajemy te trzecie pytanie, tak dostał Piotr. I gdy te trzecie pytanie dostał na temat tego, czy go kocha, wiemy, że Piotr se zdał sprawę z tego, że przed Panem Jezusem Chrystusem nic nie schowiemy. Nic. I on mówi, i powiedział w takich prostych słowach: Panie, Ty wiesz. On już wiedział, że jego życie jest jak otwarta książka przed Panem Jezusem Chrystusem. Nic nie skłamie, nic nie schowie. Nic. Czy my mamy taką świadomość? Te ostatnie pytanie, które Pan Jezus Chrystus zadaje dla każdego z nas. Czy mamy świadomość takiego Pana, takiego Zbawiciela, który gdy mówimy, tak apostoł Paweł mówi, żeby w tym liście do Tymoteusza, żeby w naszym życiu nie było pustych słów. Puste słowa, jakie to są puste słowa? Kiedy mówimy, że kochamy Pana Jezusa, a tak naprawdę uczynkami swymi zapieramy się tego. Czy to jest to wyznanie, które Pan Jezus Chrystus żądał od Piotra i żąda od nas, każdego z nas? Czy takiego wyznania Pan Jezus Chrystus oczekuje od nas? Czy każdy z nas, ja to też czuję w swoim sercu bardzo, czy zdaje sobie z tego sprawę, że Pan przygląda się najdrobniejszej naszej rzeczy, najdrobniejszemu naszemu słowu, które wypowiadamy. Czy ja sobie z tego zdaję sprawę? Czy to traktuję lekkomyślnie? Czy to traktuję na luzie? Tak traktowałem kiedyś w świecie wszystkie rzeczy, które się działy wkoło mnie, ludzi, którzy wkoło mnie byli. Traktowałem ich na luzie. Mówiłem to, co chciałem, puste słowa, mówiłem, że ich lubię, a w sumie ich nie lubiałem. Niekiedy mówiłem o jakiejś osobie, że ją kocham, a nie kochałem nigdy. Czy to jest ten luz tego starego człowieka, który powoduje, że zachowujemy się tak samo? Przychodzimy przed oblicze Pańskie i tak samo puste słowa wypowiadamy, które były kiedyś udziałem starego życia. Wiemy, że Pan Jezus Chrystus nie darmo powiedział te pytania, te trzy pytania zadał dla apostoła Piotra. I te pytania są dla każdego z nas. Dla każdego z nas. Na ile my Go kochamy i na ile te słowa, które wypowiadamy z naszych ust, na ile one mają pokrycie w stanie faktycznym, że to jest najwyższy skarb, Pan Jezus Chrystus. Czy On jest najwyższym skarbem dla każdego z nas?
Czy jest tak? Czy jest to każdego dnia, że kiedy się budzę z rana, z każdego poranku, Pan Jezus Chrystus jest moim największym skarbem i pierwsze, gdzie moje myśli lecą, do Niego lecą. Bo On jest moim skarbem, On jest moją miłością. Te pytania, które Pan Jezus Chrystus zadaje, one są po to, żebyśmy budzili się z tą miłością i zasypiali z tą miłością. To jest tak ważne w życiu każdego z nas, żebyśmy się budzili, znaczy zasypiali i budzili z miłością Pana Jezusa Chrystusa. Czy to jest w naszym życiu? A powiem wam, że to jest bardzo ważne, bo tylko miłość Pana Jezusa Chrystusa może spowodować, że to, co się dzieje między nami, te relacje wspólne, że te relacje będą czyste, polegały na miłości naszego Pana. Tam nie będzie obłudy, tam nie będzie kłamstwa, niczego nie będzie. Te relacje będą ściśle wypływały z miłości Pana Jezusa Chrystusa, bo On nas tak samo umiłował. Naprawdę byliśmy grzesznikami. On nas umiłował. Przyszedł dla nas i stał się człowiekiem. On nas umiłował po to i pokazał nam tą cudowną, krystaliczną miłość. Czy ta miłość jest w naszych sercach? To jest bardzo ważne pytanie, naprawdę, czy ona jest, czy ona się objawia, czy ona w naszych relacjach wspólnych, czy ona się objawia, czy dalej się gdzieś w naszych sercach zaczyna objawiać ten stary człowiek w naszych wspólnych relacjach. Wiemy, że w liście Jana apostoł Jan powiedział, że jeżeli nie miłujesz tego bliźniego, którego widzisz, no nie możesz powiedzieć, że miłujesz Boga, którego nie widzisz. Pan Jezus Chrystus teraz jest w niebie. Tak Piotr napisał, miłujcie Go, chociaż żeście Go nie widzieli. Myśmy nie widzieli Pana Jezusa Chrystusa, ale wiarą Go widzimy, wiarą Go widzimy, wiarą, bo my nie pielgrzymujemy w oglądaniu. Wiemy, że ci wszyscy, którzy w oglądaniu pielgrzymują, budują potężne, potężne obiekty, potężne rzeczy, no bo oni nie widzą, oni nie mają wiary. I to powoduje, że potężne obiekty budują, potężne rzeczy budują, które mają ich gdzieś zmotywować, zdopingować do jakichś zachowań. A nas dopinguje Jezus Chrystus. On nas dopinguje każdego dnia. Nie widzimy, ale On nas dopinguje. I Jego najbardziej nam potrzeba każdego dnia. Jego najbardziej nam potrzeba, bo On jest tym, który sprawi, że z naszego serca wypłynie ta woda, czysta woda, ta woda miłości. Ona wypłynie do bliźniego, wypłynie, ale tylko gdy On będzie to napełniał. To, co powiedział do tej Samarytanki tam przy tej studni Jakuba, mówi, wody, które ja ci dam, Tą wodę, to już nie będziesz pragnęła tej wody tutaj z tego świata. Ta woda cię, gdy ona cię napełni, nie będziesz pragnąć już innej miłości, nie będziesz pragnąć niczego innego. To, co Pan Jezus Chrystus powiedział o tym skarbie, wypełnia się w tym momencie. Nie pragnę już niczego innego, pragnę Zbawiciela. Czy te pragnienie, jak się nazywa, jest w naszych sercach? Ja cieszę się i naprawdę wysławiam Zbawiciela, bo On mi wlewa to pragnienie. Wlewa naprawdę. I to pragnienie, które mi wlewa właśnie, wystarcza mi na te boje z tymi ludźmi. Naprawdę to są naprawdę wielkie boje niekiedy. Potężne boje duchowe. Wystarcza mi ta woda, naprawdę. Niekiedy się dziwię, mówię, Panie, jak Tyś to zrobił, że otworzyłeś moje usta przed tymi ludźmi, przed takim człowiekiem. Jak Ty to zrobiłeś? Zrobił. On czyni swoje dzieło. My nie wiemy jak, ale czyni. Ale warunkiem jest miłość. Te pytania, które zadawał do Piotra. Warunkiem jest miłość do naszego Pana, naprawdę. W miłości mamy zwycięstwo, niby proste słowa, ale one naprawdę, ta miłość musi wypłynąć z naszego serca do naszego Pana. Musi wypłynąć. To jest największy skarb. I ten skarb, tak już było tutaj wcześniej powiedziane, czy my sobie zdajemy z tego sprawę, jaki potężny skarb dał Pan Jezus Chrystus do naszych serc. Tym potężnym skarbem jest właśnie miłość, którą wlał do naszych serc. Miłość jest od Boga. Wiemy, to jest największy dar. To jest najwspanialszy dar. Miłość jest od Boga. I Pan Jezus Chrystus tą miłością chce ubogacić każdego z nas. Nie dajmy się zwieść, nie dajmy wyrwać sobie tego najpiękniejszego daru. Kochajmy naszego Zbawiciela i mówmy Mu to każdego dnia, gdy tylko to pytanie zadaje nam, gdy tylko to pytanie dociera. Mówmy Mu, że Go kochamy. Niech to będą czyste słowa. Słowa zakochania się Panem Jezusem Chrystusem, a On w ten czas nas przeprowadzi przez wszelkie doświadczenie, przez wszelkie doświadczenie. Naprawdę On jest dobry pasterz. Takiego pasterza nie było i nie będzie. Taki to jest cudowny pasterz. On nas przeprowadzi przez wszelkie doświadczenie, ale musimy się Go trzymać. Musimy się Go trzymać. I musimy Mu to mówić. A On będzie nas prowadził. Jemu niech będzie chwała na wieki. Amen.